Górskie Diabły zapraszają na występ. Niech będzie pochwalony Jezus w stajni narodzony. Czy wpuścicie? Zaprosicie?
A witajcie, na szczęście, na zdrowie, na ten Boży rok, byście byli zdrowi, weseli, jak w niebie anieli, cały Boży rok.
My, pasterze, lud ubogi, przychodzimy w wasze progi i powiemy ładnie miło to, co nam się przygodziło.
Gdy wieczorna przyszła pora, przegnaliśmy bydło z dwora, obrządzili, wydoili i spać my się ułożyli.
Ale w nocy, o północy, światło błysło strasznej mocy. Anioł się w jasności zjawił i nowinę nam objawił.
Wśród
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Tej nocy o północy, by świat wyrwać z czarta mocy, na sianeczku w lichej szopie zrodziło się Boże chłopie.
Więc kiedy nas anioł budzi i nowinę śle do ludzi, tośmy szybko się zerwali i podarki szykowali.
I zaraz my pobieżeli do szopy, a tam anieli święty Józef, Maria Święta, liche siano i bydlęta.
Przybieżeli
Do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ponad miasty, nad wioski, niechaj czuwa duch boski, dary łask niech rozsypie w narodzie. Czy biesiada, czy praca, niech wam serca obraca ku miłości i zgodzie.
Jestem śmierć nieubłagana, stoję w cieniu już od rana. Szukałam cię, królu Herodzie. Po górach, po lasach, gdzie cię znaleźć mogę? W urzędzie i w sądzie, nawet w areszcie. Rozprawię się z tobą, z królewską osobą. Widzisz ten dół ciemny rozwarty pod tobą? Gdzie się podzieją te drogie szkarłaty, ta złota korona, te piękne brylanty? Chodź pod kosę, królu pan, już skończone twe panowanie.
Za twe grzechy, za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki. Nie ma to jak diabłowi w piekle, nic nie robi, tylko leży w cieple.
Niebiosa się otworzyły, duszyczki się pokłoniły.
Winszujemy wam, panie gospodarzu, tym Panem Jezusem w żłóbeczku na sianeczku. Winszować nie przestaniemy, póki kolendy nie dostaniemy.
By się wam kociło, rodziło, dyszlem do stawu obróciło. Byście mieli w każdym kątku po dzieciątku.
A na piecu troje, które piękniejsze to będzie moje.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Niech wam zawsze świeci słońce, niech wam sprzyja los. Szczęść wam Boże w każdej porze, w polu złoty kłos. Niech wam nie zabraknie chleba, niech wam będzie lżej, z dala niech omija bieda, szczęść wam Boże, szczęść.
Za kolendę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście długo żyli, a po śmierci z aniołami się cieszyli. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta grają.